Przejdziemy do bardziej kontrowersyjnych pytań, to wydaje mi się, że dobrze byłoby zahaczyć w tym momencie o Sentino.
Dobra.
Mamy jakiś news, który przygotował Ulfik, mianowicie Sentino w strachu. I nie wiem.
Mega mocny news. Musimy zacząć nim.
Dobrze, tak więc.
Koleżanka lubi Abu Dhabi.
Okej. Przejdźmy do przeglądu sieci. I jesteśmy już w przeglądzie internetu i tutaj mamy no, Daro Lew. No to wiedziałem, że to będzie jakiś mem. Byłem przekonany, że to będzie jakiś mem.
Sentino w strachu!
Dobrze.
Wow!
Moja koleżanka lubi Abu Dhabi, Abu Dhabi, a ja lubię, kiedy mówi tatuażyk, tatuażyk, tatuażyk. Sentino w strachu.
Co jest?
Czy
Znasz postać Darolwa?
Stary, nie mam pojęcia, o co chodzi w ogóle.
tak. Ej, nie znasz postaci
Nie znasz postaci Darolwa?
Nie wiem, o co chodzi, ale jestem w szoku.
Darolwa? Słuchaj, Dariusz Lew Kaźmierczuk to postać bardzo memiczna. Jest to człowiek, który moim zdaniem, taka jest moja teoria, jest prowadzony przez bardzo mocny, chyba najmocniejszy kanał memiczny w Polsce, mianowicie EBEB.
Okej.
Nie wiem, czy słyszałeś, widziałeś?
Okej. Tak.
Znasz kanał EBEB? No to EBEB prowadzi postać Dariusza Lwa.
A on coś ma wspólnego ze sportem chyba, tak? Bo tam, kurczę, dużo, dużo tych pucharów.
<laughs> Znaczy Darolew ze sportem nie wiązałbym mocno.
Okej. To czym są te puchary?
To są puchary najprawdopodobniej za porażki.
A dlaczego Marcin Najman ma puchary? <laughs> Niezależnie od tego, czy wygrywasz, czy przegrywasz, zawsze dostajesz puchar, teoretycznie.
Okej. Okej.
No, w każdym razie, jeżeli chodzi o Dariusza Lwa,
Ale jest mocno rozwijającym się w ogóle influencerem aktualnie.
tak. Bardzo
Ej, nie słyszałem nigdy, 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 no.
będziemy ci musieli przybliżyć postać Darka. Myślę, że to już po streamie bardziej, bo teraz to musielibyśmy poświęcić na to co najmniej 15-20 minut live streama, ale Dariusz Lew Kaźmierczuk jest memiczną postacią, którą uwielbiam generalnie.
Dobra.
I bardzo mocno forsuje jego walkę na Fame MMA z Filipkiem, bo on wyzywa Filipka do walki.
Okej.
Tego rapera Filipka, znasz.
Okej. No, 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 no.
I wyzywa go od pasikonika, żabiego gówna.
Tak, że
<laughs>
Pasikonik, żabie gówno w strachu.
Tak.
Ła!
No i chcę dodać, że Dariusz Lew Kaźmierczuk przegrał walkę z Najmanem. No też na Fejmie.
Aha, okej.
No, ja ogólnie już nie wspominajmy już o Marcinie Najmanie, bo też nienawidzę go.
On przy face to face maskę lwa zakłada.
<laughs> A czy ty masz taką postać w internecie, której bardzo nie lubisz?
Której bardzo nie lubię.
Tak.